Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym filmie na tym kanale i jest to pierwszy też odcinek kariery Barceloną, tyle że kariery, które będę prowadzić w taki sposób, że co odcinek będę wam pokazywać jakby cały sezon, czyli z tej kariery powstanie piętnaście filmów, tyle ile można rozegrać w FIFA sezonów. Analogicznie zaczynamy od pierwszego sezonu, będę robić podsumowania po letnim okienku transferowym, po zimowym okienku oraz na sam koniec sezonu z podsumowaniem wszystkiego, co się działo w klubie, jak i na świecie, podsumowując top pięć lig w Europie, Ligę Mistrzów, Ligę Europy oraz Ligę Konferencji, żebyście wiedzieli, jak to wszystko wyglądało. Dodam jeszcze tylko, że pierwsze okienko transferowe ja zawsze wyłączam, jeżeli chodzi o karierę, bo uważam, że transfery, jakie miały zostać zrealizowane, już zostały zrealizowane oraz tą karierę symuluję tak w osiemdziesięciu procentach, czyli symuluję tymi kuleczkami i tak wchodzę do meczu po siedemdziesiątej minucie. Może uda mi się trafić bramkę, aby było coś, żeby dać do w tle, jak omawiam ligę, no ale skupmy się już na, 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 samym, na, na, na samej karierze. Takim składem, jaki teraz widzicie, rozpoczynam ten sezon. Depay jest ustawiony jako taki środkowy pomocnik ofensywny. On równie dobrze mógłby tutaj na skrzydle za Fatiego grać, ale po prostu uznałem, że chcę, aby Ansu grał jak najczęściej, żeby jak najszybciej się rozwijać, bo wiemy, że ten zawodnik ma naprawdę niesamowity potencjał. Jeżeli chodzi jeszcze o Depaya, no to na początku sezonu to częściej grał u, od niego Coutinho, tylko tutaj trzeba zmienić na S P O, żeby był ten plus właśnie do overalla, bo jak widzicie jest plus sześć. Depay ogólnie na początku sezonu doznał kontuzji na miesiąc w pierwszym meczu przedsezonowym, więc na miesiąc wypadł. Coutinho wykorzystał to, no i jak widzimy formę ma naprawdę bardzo, bardzo dobrą, plus sześć do overalla, czyli spycha Depaya troszeczkę na na, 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 na ławkę. No ale Depay już coraz częściej gra, więc wydaje mi się, że to jest tylko kwestią czasu, aż on znowu wskoczy jako taki podstawowy zawodnik pierwszego składu. Jeżeli chodzi właśnie o tą ławkę rezerwowych, to tutaj nic szczególnego nie ma oprócz Pedriego czy Coutinho właśnie. Oraz też Erika Garcia, też go częściej, często wpuszczam, ponieważ chcę, żeby on się rozwijał, on też ma naprawdę wysoki potencjał, to jest też przyszłość naszego klubu. No ale im dalej w las, no to wiadomo, jest coraz gorzej, ta kadra no nie jest najlepsza, z dużą częścią zawodników na pewno się rozstaniemy w zimowym okienku. Część, mam nadzieję, że jakaś, jakichś nowych piłkarzy ciekawych przyjdzie. Czy to poprzez transfery, czy może jeżeli chodzi o naszych juniorów. Póki co tutaj no nie ma nic szczególnego, ale jest jeden właśnie zawodnik, Carlos Marin, środkowy pomocnik defensywny, siedemnaście lat, sześćdziesiąt trzy overalla, potencjał też może być naprawdę wysoki, jest to oczywiście początek.
y, kariery, więc jeszcze no nie wiadomo, co z niego wyrośnie, ale, ale no zapowiada się naprawdę na bardzo, bardzo ciekawego piłkarza. Tutaj jeszcze temu Fuentesowi trzeba było zmienić na S P, nie wiem dlaczego on był S P D, skoro ma trzydzieści cztery obrony. No ale przejdźmy do ligowej tabeli. Po pierwszych pięciu spotkaniach jesteśmy na miejscu trzecim, no niestety straciliśmy punkty, przegraliśmy spotkanie, ale z aktualnym liderem, czyli z Sevillą. E, no oni nas mocno tam zrobili cztery do jednego, graliśmy na wyjeździe. No ale ogólnie patrząc na kadrę Barcelony, na to, że mamy dosyć overallowo no niezrównoważony skład, ponieważ na jednej pozycji mamy kogoś z osiemdziesiąt siedem, a na przykład na lewym skrzydle jeszcze jest, prawda, Ansu Fati w końcu jeszcze nie jest na tyle rozwinięty, jeżeli chodzi o umiejętności piłkarskie, jest zawodnikiem przyszłościowym, no ale tych ma zaledwie te siedemdziesiąt siedem overalla, więc mówię, ta niezrównoważoność niestety będzie, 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 będzie widoczna w tym sezonie. Miejmy nadzieję, że w przyszłym już będzie zdecydowanie lepiej. Jeżeli chodzi o ten y, pierwszy sezon, no to ja tutaj nie mam nacisku na mistrzostwo, ja po prostu chcę być w czwórce najlepszych zespołów, żeby grać w Lidze Mistrzów. Praktycznie nic innego mnie y, nie interesuje, jeżeli chodzi o ten pierwszy sezon. A w Lidze Mistrzów jesteśmy z Benficą, Bayernem i Dynamem Kijów. No niestety pierwsze spotkanie e, przegraliśmy z Bayernem dwa do jednego i tu muszę się e, przyznać, że ja spro-, sprowokowałem rzut karny w osiemdziesiątej ósmej minucie i przez to przegraliśmy, bo ogólnie było jeden jeden do, przez całe spotkanie. Na wyjeździe to jest naprawdę, wydaje mi się, że zagraliśmy nie najgorzej na tym wyjeździe w Monachium. Daje to znak, że możemy powalczyć. Na pewno o ten awans, no bo wydaje mi się, że awans no, nie powinno być większych problemów, chociaż, chociaż to jest FIFA, ja bym tutaj <laughs> nie lekceważył Dynama czy Benfiki, a czy awansujemy do przyszłej, dalszej rundy Ligi Mistrzów, jak to w ogóle będzie wyglądać ten sezon, to już zobaczycie dosłownie za chwilę w podsumowaniu po letnim, zimowym okienku transferowym. Jeżeli podoba się film, to zostaw łapę w górę, jeżeli film Ci się nie spodoba, to zostaw łapę w dół. Pamiętaj o subskrypcji, jest to nowy kanał, zależy mi bardzo, aby to fajnie wszystko leciało, no ale ja już nie przedłużam, widzimy się po letnim okienku, kurde, zimowym okienku transferowym, co mi się wryło w tym letnim ok-, dobra, nieważne. Widzimy się już za chwilę, no. No i siemano, jestem z powrotem, dla was to była chwila, dla mnie prawie <laughs> cały dzień grania. Jest, no jest masno, powiem szczerze. No ale przejdźmy do podsumowania po zimowym okienku transferowym. Zaczynamy od transferów i na pierwszy ogień idzie transfer z naszego klubu, a mianowicie Sergi Roberto przeszedł do Borussii Dortmund za trzydzieści milionów siedemset tysięcy euro. Wydaje mi się, że to jest spoko ruch, ponieważ no Sergi no, nie jest już młodym zawodnikiem, ma trzydzieści lat, ta cena jak na jego wiek, jak na jego overall wydaje mi się, że jest całkiem, całkiem w porządku. Szczególnie uważam, że to jest dobry transfer, no bo nie korzystałem zbytniego zbyt często. Zazwyczaj na tej stronie grał Dest, teraz gra inny zawodnik, którego ściągnąłem na tą pozycję, ponieważ uważałem, że Dest to i tak jest wciąż za mało, to jest perspektywiczny piłkarz, ok, ale muszę mieć kogoś overallowo lepszego, ale do transferów do klubu zaraz przejdziemy, bo z klubu odszedł jeszcze Jordi Alba do Manchesteru United za siedemdziesiąt równe milionów euro, ze względu na specyfikę gry, że wiem, że już od przyszłego sezonu no to jego overall by już zaczął spadać, spadać i spadać, no to postanowiłem sprzedać naszego lewego obrońcę. siedemdziesiąt milionów, przypominam jeszcze raz, to jest naprawdę dobra cena jak na trzydziestodwulatka, niech mu się wiedzie w Anglii. A z Anglii właśnie przeszedł Ricardo Pereira z Leicester City za trzydzieści osiem milionów właśnie na prawą obronę. No i ta strona jest teraz zdecydowanie, zdecydowanie lepiej obsadzona. A w miejsce Jordiego Alby przeszedł Theo Hernandez za równe sto milionów euro. Jest to naprawdę bardzo, bardzo <laughs> mocny transfer Francuza. Przeszedł oczywiście z Milanu, no ale in-game ten piłkarz jest naprawdę świetny, jest szybki, ma dobry dribbling i też jest ogarnięty w defensywie, więc wydaje mi się, że to jest dobry transfer na kilka, minimum cztery pięć sezonów, jeżeli oczywiście nie będzie chciał jakimś cudem odejść z naszego zespołu. No i do Barcelony przeszedł również Mikel Oyarzabal, również za sto milionów z Realu Sociedad. Prawda, jest Ansu Fati na lewej stronie, ale tak jak mówię, ja chcę mieć po prostu zawodników overallowo dobrych właśnie w okolicach minimum tego osiemdziesiąt pięć. Nie wiem, czy to jest mega dobry transfer, nie wiem, bo Oyarzabal to nie jest zawodnik jakby pod moją specyfikację gry, jest troszeczkę dla mnie za wolny jak na skrzydłowego, no ale przez to, że chcę dawać też Fatiemu często dawać szansę gry, no to Oyarzabala prze-, przesuwam na środkową pomoc ofensywną i akurat na tej pozycji Hiszpan jest naprawdę dobrym zawodnikiem, więc nie, wy-, nie wykluczam, że w przyszłości właśnie zamiast być lewoskrzydłowym, to Oyarzabal będzie środkowym pomocnikiem ofensywnym, a na przykład Ansu Fati już będzie na takim poziomie, że spokojnie mógłby być tym zawodnikiem pierwszego składu. Tak się prezentuje więc nasz skład. Czysto teoretycznie na papierze wygląda on naprawdę bardzo, bardzo dobrze. No ale w przyszłym, przyszłym sezonie mamy tutaj kilka celów transferowych, a mianowicie trzeba będzie wzmocnić środkową obronę, ponieważ Piqué ma już trzydzieści pięć lat, prawda, overall będzie mu mocno spadać, Lenglet jeszcze może się jakoś tam rozwijać, no ale na pewno środkowego pomocnika jakiegoś, yy, środkowego obrońcę jakiegoś kupię.
No i środkowego pomocnika defensywnego, no jeszcze Busi ten jeden sezon będzie mógł spokojnie jeszcze w cudzysłowie wytrzymać, no ale od przyszłego tutaj trzeba zrobić jakąś, jakiś upgrade co do tej e, pozycji. Tego jednego fajnego juniora, o którym mówiłem na początku, już przesunąłem do drużyny seniorskiej. Marin ma już sześćdziesiąt pięć overalla, jego potencjał to jest minimum osiemdziesiąt sześć. E, Więc miejmy nadzieję, że za dwa, trzy, może cztery sezony to będzie nasz podstawowy środkowy pomocnik defensywny. No ale będąc jeszcze w temacie perspektywicznych piłkarzy, to w szkółce mamy tutaj Vincente Ochoe, również jest to Argentyńczyk, ma teraz sześćdziesiąt osiem overalla, to jest dużo i ma potencjał minimum osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt cztery. Na razie go jeszcze tutaj trzymam, ponieważ chcę wiedzieć dokładnie, jaki on minimum będzie mieć potencjał, żeby potem móc się Wam pochwalić. Zakładam, że pod koniec sezonu, jak już będę robić podsumowanie całego sezonu, no to już ten potencjał będę wiedzieć, ile on będzie mieć. Nie wiem, czy ja jakoś dobrze skonstruowałem to zdanie, mam nadzieję, <laughs> że tak. Tak się prezentuje tabela ligowa, no i niestety jesteśmy na miejscu szóstym, czyli wypadliśmy z tej czwórki. Przez dłuższą część sezonu właśnie w tej czwórce byłem na trzecim miejscu, no ale nagle kilka spotkań, bezsensownych porażek z typu z jakimś Elche, jakimś, jakimś Rayo Vallecano, Majorką. Nie wiem, dlaczego nagle te drużyny zaczęły grać lepiej od mojej Barcelony, no ale zaczęły, no i niestety, no niestety straciliśmy głupio punkty. Przed chwilą dosłownie grałem na przykład też mecz z Atletico Madryt, bardzo ważny mecz w kontekście tej top, top cztery. No i niestety przegrałem zero do jednego, chociaż ze statystyk, z oczekiwanych bramek te zwycięstwo powinienem, ten mecz powinienem wygrać. Jak widzimy, tutaj Sevilla oraz Real Madryt walczą o mistrzostwo Hiszpanii, no i raczej, raczej ta walka się już nic nie zmieni. Nie, nie sądzę, że jakiś klub jeszcze dołączy w walce o te mistrzostwo. Sevilla w ogóle miała po pierwszych czternastu kolejkach czternaście zwycięstw, wiecie, zero remisów, zero porażek, no ładnie cisnęła, no ale potem zaczęli na przykład przegrywać czy też remisować od niedawna. Jeżeli chodzi o Puchar Hiszpanii, no to niestety odpadliśmy w jednej ósmej finału z Celtą Vigo. Nagle Iago Aspas i spółka zaczęli niesamowicie grać w ofensywie. Moja defensywa właśnie na odwrót zaczę-, zapomniała kompletnie, jak się gra. Ciężko się gra, ciężko się gra, bo musicie wiedzieć, że ustawiłem sobie Ultimate. Chciałem, żeby było trudno i jest trudno, chociaż wydaje mi się, że jest ciutkę, nie to, że za trudno, tylko że tak bezsensownie wręcz. No nie, mówię, niektóre te porażki są kompletnie bezsensowne, patrząc na to, jakim składem dysponujemy, a chociaż może ja jestem słabym menadżerem, nie wiem, no ale na osłodę udało się wygrać Super Puchar Hiszpanii, to Super Puchar, tak? No, no dobrze mi się wydaje. W finale zresztą udało się pokonać Atletico Madryt dwa do trzech. Wcześniej udało się również wygrać z Realem Madryt jeden do zera, czyli jak widać Barcelona potrafi wygrać z Realem czy z Atletico, no ale przychodzi w lidze Elche, e, Majorka i, i, nagle, <laughs> i nagle przegrywamy, nie? I tracimy głupie punkty i jeżeli się nie ogarniemy, no to niestety w przyszłym sezonie nie będzie Ligi Mistrzów, chociaż jak widzieliście skład, no skład taki całkiem dobry na Ligę Mistrzów, tylko tą środkową obronę trzeba e, poprawić. E, dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą część sezonu. Widzimy się już za niedługo w podsumowaniu całego e, pierwszego sezonu F C Barceloną. Przypominam, łapka w dół, jeżeli, łapka w dół, jeżeli się podoba, łapka w górę, jeżeli się podoba, łapka w dół, jeżeli nie. No i co? Przechodzimy do podsumowania sezonu. No i dobra, kochani, nareszcie jesteśmy już pod koniec sezonu. Tak prezentuje się jedenastka podstawowa na ten moment. No jak widzimy, Pique ma już osiemdziesiąt jeden zaledwie overalla, więc tak jak mówiłem wcześniej, zakup środkowego obrońcy to jest must have w przyszłym okienku transferowym, jak i również zakup środkowego pomocnika defensywnego. Busi ma już tylko osiemdziesiąt trzy, w ogóle jak tutaj widzicie, w międzyczasie weszła aktualizacja do FIFA i y, zawodnicy, większość zawodników ma nowe zdjęcia, ale to nie jest najważniejsza informacja. Najważniejsze, tak jak mówiłem, no, y, trzeba wymienić Busquetsa oraz Piqué. Przejdźmy do juniorów z naszej szkółki. Najlepiej oceniony póki co jest Ochoa, y, ma siedemdziesiąt overalla oraz osiemnaście lat. Jego potencjał to jest minimum osiemdziesiąt trzy z tego co dobrze pamiętam. No i postanowiłem, że tak będę robić. Juniorów, co mają minimum osiemdziesiąt trzy potencjału, to będę, będę, będę przerzucać do pierwszego składu, bo reszty się raczej nie opłaca. My jesteśmy w końcu F C Barceloną. Tak również wygląda Marin, dziewięćdziesiąt fizyczności, no jego statystyki te fizyczne są naprawdę niezłe. Siła dziewięćdziesiąt jeden, wytrzymałość osiemdziesiąt sześć, agresja dziewięćdziesiąt pięć, no tylko niestety jeżeli chodzi o umiejętności stricte techniczne, to musi się jeszcze troszeczkę poprawić, musimy troszeczkę jeszcze zaczekać, aż on się rozwinie. No ale tych dwóch panów już kojarzyliście w porównaniu do Sandovala, sześćdziesiąt trzy overalla, siedemnaście lat, to jest prawy pomocnik, czyli czysto teoretycznie on nie za bardzo pasuje, jeżeli chodzi o naszą, na naszą taktykę, szczególnie pracowitość w obronie jest wysoka, więc jak na prawe skrzydło to, to, to nie za bardzo mi pasuje, tak jak mówiłem wcześniej, i w przyszłym sezonie na pewno zostanie wypożyczony, jak i również większość tutaj piłkarzy, których tutaj widzicie, również zostanie sprzedana bądź wypożyczona. Trochę żałuję, że Gaviemu nie dawałem więcej szans, bo to jest naprawdę utalentowany zawodnik, siedemnaście lat, no ale w przyszłym sezonie wydaje mi się, że znajdę dla niego, dla niego miejsce. A jeżeli chodzi o ligową tabelę, no to ostatecznie skończyliśmy na trzecim miejscu.
Szkoda, że nie udało się tego drugiego miejsca ugrać, ponieważ potem jak się pożegnałem z wami po zimowym okienku transferowym, no to praktycznie wszystko wygrywałem, nie licząc remisu z Sewillą, porażką z Realem Madryt jeden do zera i ostatnim meczem ligowym to było mecz bodajże z Villarreal, no i tam przegrałem trzy do dwóch, ponieważ no, testowałem te nowe ustawienia, jak i wyszedłem mega, mega rezerwowym składem. Szkoda, że chociaż tego remisu się nie udało ugrać, żeby był ten wicemistrz Hisz- Hiszpanii. Najważniejsza dla mnie informacja jest taka, że jesteśmy w Lidze Mistrzów, że udało się zająć no, lepsze miejsce niż te piąte, szóste, co daje nam Ligę Europy bądź Ligę Konferencji. No ale niestety taki stan rzeczy nie pasuje naszemu zarządowi. W tym momencie mam ocenę menadżera czterdzieści coś, ponieważ zarząd, patrząc na naszą kadrę na początku sezonu, uznał, że, że normalnymi celami jest to, żeby wygrać wszystko, dosłownie wygrać ligę, wygrać Ligę Mistrzów, wygrać Puchar Hiszpanii, żebyśmy po prostu mieli potrójną koronę, ale tak jak mówię, moim osobistym celem na ten sezon było zakwalifikowanie się do Ligi Mistrzów, budowanie tej kadry coraz, coraz lepiej, coraz większym sensem, żeby ci zawodnicy się rozwijali, żeby nowi zawodnicy kluczowi przychodzili do naszego zespołu. No i wydaje mi się, że w przyszłym sezonie, jeżeli utrzymamy taką formę, jaką utrzymywałem w przeciągu tej rundy wiosennej, po tym jak zakończyłem podsumowanie zimowego okienka transferowego, to wydaje mi się, że naprawdę możemy osiągnąć wiele, tym bardziej, że już teraz zdobyliśmy dziewięćdziesiąt siedem bramek, no kurczę, trzech bramek brakowało, aby przebić, żeby, żeby przebić sto bramek strzelonych w lidze. No i trochę śmieszne, w sensie no, dużo też bramek straciliśmy, bo czterdzieści dziewięć jak na trzecie miejsce w tabeli. Szkoda, że te bramki traciliśmy, no ale i tak trzecie miejsce, no uważam, no nie jest najgorzej. Ostatecznie mistrzem Hiszpanii jest Real Madryt, osiemdziesiąt osiem punktów, dziewięć punktów przewagi nad drugą Sewillą. No ale mamy głęboką nadzieję, że w przyszłym sezonie uda się e, zdobyć tego mistrza Hiszpanii. To by było już naprawdę bardzo fajnie, tym bardziej, że mam już kilka pomysłów na transfery, jakie chciałbym zrealizować. No i też mam nadzieję, że w Lidze Mistrzów sobie lepiej poradzimy. Zaczynam od fazy grupowej, ponieważ w poprzednim podsumowaniu no po prostu zapomniałem wam pokazać. Na śmierć o tym zapomniałem. My wyszliśmy z drugiego miejsca, no a Bayern aktualnie ma lepszą kadrę od nas, więc no to nie jest jakieś zdziwieniem, że wychodzimy z drugiego miejsca. Bałem się, że ta Benfica czy Dynamo Kijów mogą nam pokrzyżować plany, ale ostatecznie bez większych tam problemów udało się awansować. No i niestety w jednej ósmej finału trafiliśmy na Chelsea e, i przegraliśmy w dwumeczu pięć do czterech. No niestety w pierwszym meczu Theo Hernandezowi coś się kompletnie odkleiło i dostał czerwoną kartkę. Znaczy dwie żółte kartki bardzo w krótkim przeciągu czasu, tam chyba Od dwudziestej minuty, jak graliśmy u siebie, graliśmy w dziesiątkę, no i niestety przegraliśmy ten mecz dwa do zera, potem w rewanżu naprawdę cisnęliśmy, graliśmy no nieziemsko dobrą piłkę, e, doprowadziliśmy do e, dogrywki, no ale może tutaj gdzieś wam się wyświetlają bramki z tego spotkania, no i niestety, niestety przegraliśmy praktycznie rzutem na taśmę. Szkoda, że chociażby tych karnych nie było. Szkoda ogólnie, że przegraliśmy, bo uważam, że zasłużyliśmy na coś więcej niż tylko tą jedną ósmą finału, chociażby ten ćwierćfinał. No ale cóż, taka jest piłka. Liczymy na przyszły sezon, że w przyszłym sezonie lepiej sobie poradzimy, czy to w lidze hiszpańskiej, czy w Lidze Mistrzów. No ale przejdźmy jeszcze do La Ligi, gdzie najlepszym strzelcem został Sergio Aguero, trzydzieści dziewięć bramek w trzydziestu ośmiu spotkaniach. No nieprawdopodobna forma tego zawodnika. Też myślałem nad sprowadzeniem pewnego napastnika do naszego zespołu, który w realnym świecie też był łączony do Barcelony, może się domyślacie. No ale skoro Sergio Aguero ma tak nieziemską formę, skoro strzelił w jednym sezonie prawie czterdzieści bramek, no to się zastanawiam grubo, czy go nie zostawić jeszcze na przyszły sezon. Jeżeli chodzi o asysty, no to tutaj e, królują właśnie zawodnicy z naszego zespołu. Dembele z największą ilością asyst siedemnaście, potem Aguero też szesnaście, Depay piętnaście i De Jong czternaście. Jeżeli chodzi o czyste konta, no to Ter Stegen na miejscu trzecim z dziesięcioma czystymi kontami. Szczerze spodziewałem się, że będzie gorzej, jak na ilość bramek, jakie straciliśmy, no ale uznajmy, że te trzecie miejsce nie jest najgorsze. No Courtois jest niżej od nas z dziewięcioma czystymi, czystymi bramkami, a jest przecież świeżo upieczonym mistrzem Hiszpanii. No i przejdźmy do szczegółowego podsumowania statystyk naszych piłkarzy. Zaczynamy od najlepszych strzelców. Sergio Aguero czterdzieści dziewięć bramek, osiemnaście asyst w całym sezonie. W Lidze Mistrzów strzelił osiem bramek, co też jest naprawdę bardzo fajnym rezultatem. No niestety ma minus dwa do overalla, no i boję się, że w przyszłym sezonie ten overall po prostu może być za słaby. Memphis Depay prawie zaliczył double, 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 <laughs> w sensie wiecie mi o co chodzi, bo prawie miał po dwadzieścia bramek i dwadzieścia asyst, no niestety jednej bramki brakowało, aby tych goli strzelił dwadzieścia w czterdziestu siedmiu meczach, fajny wynik. Mikel Oyarzabal w jednym sezonie strzelił osiemnaście bramek, zaliczył jedenaście asyst, też naprawdę fajne statystyki, tyle że nie wiem, które statystyki są z Realu Sociedad, a które z Barcelony, ale wydaje mi się, że lepiej radził sobie w barwach właśnie Blaugrany. Kolejnym jest Ousmane Dembele, jedenaście bramek, osiemnaście asyst, też naprawdę fajny zawodnik, fajnie się rozwija, super. No i ostatni zawodnik, którego chciałem wam pokazać, jeżeli chodzi o bramki, to jest Ansu Fati, jedenaście bramek, dziewięć asyst. Jak na zawodnika, który od rundy wiosennej wchodził z ławki, to jest naprawdę fajny wynik dziewiętnastolatka. No i na koniec warto pokazać jeszcze statystyki Frankiego de Jonga. czterdzieści siedem meczów, osiem bramek, siedemnaście asyst. No może spodziewałem się czegoś więcej, ale no gram taką formacją, taką taktyką, że on nie jest aż tak bardzo często używany. Może delikatnie się marnuje, jeżeli chodzi o ten potencjał do asyst, no ale może po prostu miał taki jeden sezon, gdzie no troszeczkę sobie gorzej poradził niż jak moglibyśmy się spodziewać. Zobaczymy, jak to będzie w sezonie drugim. No i przejdźmy do podsumowania rozgrywek europejskich. Superpuchar Hiszpanii Europy wygrała Chelsea w finale z Villarrealem trzy do dwóch. Zespół, z którym odpaliśmy w Lidze Mistrzów, więc możemy troszeczkę się tak, e, troszeczkę się tak pocieszać, że jednak Chelsea w tym sezonie była naprawdę mocną drużyną, no ale nie zdołała dojść do finału. Do finału e, doszedł na przykład Real Madryt, który w finale przegrał z Atalantą jeden do dwóch. Naprawdę niespodziewany e, triumfator Ligi Mistrzów. Jeżeli chodzi o Ligę Europy, no to tutaj też ciekawy finał, w sensie bardzo niespodziewany, ponieważ West Ham e, pokonał w finale Bryż e, dwa do jednego. Klub belgijski w finale europejskich, Europejskiego Pucharu. To nie jest codzienny widok, ciekawy na pewno finał, ciekawe tutaj w tym sezonie nam rozstrzygnięcia serwuje FIFA. I jak chodzi o Ligę Konferencji, no to tutaj już troszeczkę bardziej przewidywalny, inaczej mniej szokujący finał, a mianowicie Roma wygrała dwa do jednego z Realem Sociedad. Jeżeli chodzi o ligi z top pięć, to zaczynamy od Anglii, no i Chelsea wygrała Ligę Angielską. Zaledwie osiemdziesiąt jeden punktów, to nie jest duża ilość punktowa, ale jak widać wystarczyło, aby zostać mistrzem Anglii. We Francji wygrywa P S G, wielka, wielka przewaga nad drugim Olimpikiem Lyon, no to tutaj chyba nikogo, nikt się specjalnie nie zdziwił w tym momencie. Jedna porażka zaledwie na trzydzieści osiem spotkań. Mistrzem Niemiec jest RasenBallsport Leipzig. Okej, to jest delikatna niespodzianka. dziesięć punktów przewagi nad drugim Bayernem Monachium. Trzecie Hoffenheim, to też jest według mnie ciekawy wynik, delikatne, delikatne w cudzysłowie zaskoczenie. Ligę Polską wygrał Lech Poznań, ale w zasadzie to ledwo bardzo, bo punkt nad drugą Jagiellonią i dwa punkty nad trzecią Legią Warszawa, czyli te, ta walka o Mistrzostwo Polski była, jak widać, niezmiernie zacięta. A Ligę Włoską wygrywa Juventus, a triumfator Ligi Mistrzów Atalanta dopiero na miejscu Trzecim z dużą przewagą do drugiego miejsca i z bardzo, bardzo dużą przewagą do miejsca pierwszego. No i cóż, kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten pierwszy odcinek z podsumowania pierwszego sezonu F C Barcelona. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę. Jeżeli nie, to zostawcie łapę w dół. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. Jest to nowy kanał, świeży kanał, więc dlatego warto go troszeczkę, że tak powiem, popchać. Widzimy się za kilka dni w podsumowaniu drugiego sezonu. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, cześć i pa.